Białoruś mnie prowokuje, dość tego. 30 tysięcy wojsk na granicy to przesada. Białoruś wojna. Rosjo pomocy. Poddaję się. No i dobrze teraz świat wygląda. Litwo, łączymy się, okej. Część druga na jedną łapkę w górę. Gruzjo, czemu mi zabierasz bułki? Nieprawda, zresztą twoje bułki jedyne, do czego się nadają, to szczotka do kibla XDD. Hehehe. Ojojoj, coś czuję, że stanie się coś złego. A kto tą bombę atomową zrzucił, ma rozwaloną stolicę. Kazachstan, Uzbekistan i wy tam na dole wojna. Hehehe, pora wrócić do czasów ZSRR. Ukraino wojna. Nie poddam się. Proponuję dwaletni pakt o nieagresji. Afganistan wojna. XD, ale łatwo. Czas stać się Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. Hehehe. Estonia i Łotwa, chcecie kupić Mystery Box za 1 rubel około. Przez przypadek też Ukrainę dojechałem XDDDD. USA wojna XDDDD, zaraz stolicę stracisz, Rusek. I co? To tylko Alaska, Rusku, jeszcze cię pokonam. Potrzebuję waszej pomocy w wojnie z ZSRR, pomożemy ci. Potrzebuję waszej pomocy w wojnie z USA, pomożemy ci. Białoruś wojna. XD, ale łatwo. A. Czas zdobyć USA. XD, USA śpi, a ten Izrael i co to jeszcze jest próbują mnie powstrzymać. USA zrzuciło wszystkie swoje bomby atomowe, to ja zrobię to samo. A.